To jest piękne. Nabożeństwo jej do Ojca Pio uchroniło ją. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. Salve Maria. To jest piękne. Podążamy za tym wielkim świętym, świętym Ojcem Pio. Dlatego też zasubskrybuj sobie ten kanał. Wejdź pod opiekę Ojca Pio. Czemu wtedy będziesz też włączony w intencję najbliższej mszy świętej o łaskę za wstawiennictwem Ojca Pio. Wtedy też się wyświetlą kolejne filmiki. Staram się, żeby były codziennie. Mam nadzieję, że już w następnym tygodniu będą znowu codziennie o 6 rano. I co ważna sprawa, prowadź apostolat, bądź apostołem Ojca Pio i co, przekaż ten filmik dalej, zaproś innych. Czemu? Jeżeli twój znajomy obejrzy ten filmik, ty i twój znajomy będziecie włączeni w intencję najbliższej mszy świętej, wasze imiona będą wpisane w tę intencję. Więc to jest piękna sprawa, żeby prowadzić apostolat. A dzisiaj piękna historia, no takiego zaufania, takiego prostego, bardzo pięknego nabożeństwa do Ojca Pio, jaką miała ta pani. Ona pisze tak. Potem jak ojciec Pio uzdrowił moją matkę, zaczęłam nosić ze sobą jego fotografię. Ciekawa, prosta fotografia, mieć zawsze przy sobie zdjęcie Ojca Pio. Prosić go o łaskę, prosić go o pomoc po prostu. To jest ważne. Nie przestałam nosić jej nawet po śmierci mamy. To jest ciekawe, to było bardzo ogromne przeżycie dla niej. Powiedziała mi aktorka Silvana Pampani. Gdziekolwiek pojechałam, mówiła dalej, pierwszą moją czynnością było ustawienie jego fotografii na stole. W najbardziej widocznym dla mnie miejscu, gdyż czułam, że obecność Ojca Pio chroni mnie od wielu nieprzyjemnych sytuacji. Ciekawe, obecność Ojca Pio chroni od wielu sytuacji, bardzo trudnych, bardzo nieprzyjemnych. Tak było na przykład w czasie jednego z moich pobytów za granicą. Mieszkałem wtedy w luksusowym hotelu. Któregoś dnia po obiedzie na krótko zdrzemnęłam się. Śniła mi się moja mama. Leżała w szklanym sarkofagu, ale była wciąż żywa. Zaczęła do mnie mówić. Lecz jej głos nie docierał do mnie. Czułam, że miałam coś ważnego do przekazania i była bardzo zmartwiona, gdyż nie mogłam się jej usłyszeć. W tym samym momencie stanął koło mnie ojciec Pio. Wtedy moja mama, wskazując nań, rzekła: skoro nie mogę z tobą rozmawiać, zwróć się do niego. Ciekawe, więc jeżeli nie mogę, wskazała na Ojca Pio. Obudziłem się, cała ta senna wizja była i tak wyraźna, że po przebudzeniu ciągle myślałem, co ona oznacza. Co ona znaczy. Wstałem z łóżka, by pójść do łazienki. Przechodząc koło stołu, na którym leżało zdjęcie Ojca Pio, powiedziałem na głos, co chciała mi przekazać moja mama. Do Ojca Pio się zwraca. Poczekałem chwilę na odpowiedź, lecz daremnie.
No, nie oszukujmy się, z reguły zdjęcia Ojca Pio nie odpowiadają, ale ona, widać, ciekawe, jak ona miała takie zaufanie do Ojca Pio, miała ogromną taką więź. Ty też, słuchaj, w małych rzeczach możesz pomagać Ojcu Pio. Polub filmik, zostaw komentarz zawsze. Jakieś historie, jakieś łasy jakąś otrzymałeś od Ojca Pio. Widzę, pan Oskar tam super działa, tam daje po 20 komentarzy pod filmikami. Pewnie. Taki zwykły komentarz, zwykłe polubienie pomaga Ojcu Pio zdobywać inne dusze. Im więcej jest reakcji ludzi, którzy oglądają, tym więcej te filmiki docierają dalej w tych mechanizmach YouTube'owych, więc jest szansa, że zdobędziemy więcej dusz dla Ojca Pio. To jest coś pięknego. Co się dalej dzieje, więc fotografia nie odpowiada za niej. Weszłam do łazienki. Była to wielka, luksusowa łazienka. Do jednej ze ścian przymocowana była masywna, wysoka aż do sufitu szafa pełna buteleczek, luster i lampek. Robiła wspaniałe wrażenie. Miałam właśnie podejść do umywalki, gdy nagle usłyszałam jakiś wołający mnie po imieniu głos. Był to męski głos o niskim tonie. Kto to? Spytałam zdziwiona, myśląc, że ktoś wszedł bez pukania. Wyszłam z łazienki, by sprawdzić, któż to. W tej samej chwili pokojem wstrząsnął silny huk. Owa ogromna łazienkowa szafa runęła na ziemię. Gdybym nie wyszła z łazienki, zapewne zostałabym zgniecona. To był ojciec Pio. Często ludzie też mają <laughs> historię. To był ojciec Pio. Po prostu mogła być taka fotografia, czy inna, którą ona miała zawsze przy sobie. Ona miała zawsze przy sobie i to ją ochroniło. To ją po prostu ochroniło. Ojciec Pio zainterweniował. To jest piękne. To jest piękne, jak ojciec Pio pomaga. Super sprawa. Teraz ważna informacja. Za chwilę będzie błogosławieństwo Ojca Pio. Za chwilę będzie Zdrowaś Mario. Razem odmówimy. Wszyscy za wszystkich i wszyscy za wszystkich. Co jest? Zostań podopiecznym Ojca Pio. Jest to grupa tych, którzy wspierają ten kanał. Pomagają Ojcu Pio zdobywać duszę. Pomagają Ojcu Pio zdobywać duszę. Jak? Tam jest na dole w opisie link. Klikasz ten link i tam wszystko jest opisane na śladamiojcapio.pl. Dla Was chociażby podopieczny Ojca Pio, piękna, pobłogosławiona przez kapłana fotografia Ojca Pio. Może ją sobie powiesić, tak jak ona, może ją zawsze mieć przy sobie. Czuć obecność Ojca Pio, pomagać mu. Ojcze Pio, pomóż mi w tej sprawie, co mam robić? Tam i tam. Tak to powinno wyglądać. Tyle na dzisiaj. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Inviolata Mater, te mater pietatis, o mente calamitatornis, subvenias famulis, o benedicta tui, gloria magna Patri, comparsit gloria natus.